Naprawdę dzieje się bardzo dużo w Pucharze Polski. Tak, dopiero co Wieczysta Kraków odpadła, a teraz już w normalnej rundzie Avia Świdniki pokonuje 3-1 Ruch Chorzów. Wisła Kraków ledwo wygrywa z Odrą Bytom Odrzański? Co tu się dzieje? Wytłumaczcie mi to, proszę. W 82 minucie dopiero Rodado strzela gola. Radom jak Radom przegrywa, ok, z Zagłębiem Lubin, ale te minuty 105 plus 1 i 120. Korona Kielce 2, która była o krok od zabrania awansu Pieście Gliwice. 1-0 wygrywają końcowo. Mała Panew Ozimek, klub, który po raz pierwszy chyba się pojawił w Pucharze Polski, przegrywa 1-2 tylko z Zniczem Pruszków, a tutaj gol decydujący padł dopiero w setnej minucie i prowadzili oni od 56 do 87 minuty. Drugoligowa drużyna przegrywa prawie, no odpadła po meczu z trzecioligowcem. GKS Wikielec, czy kiedykolwiek ktoś słyszał o tym drużynie, pokonuje Podbeskidzie Bielsko-Biała, która kilka sezonów temu jeszcze grała w Ekstraklasie. Zawisza Bydgoszcz wreszcie się wyłania i pokonuje 2-0 GKS Tychy, a Bruk-Bet Termalica Nieciecza przegrywa po karnych z Widzewem Łódź 2-4, 2-5. Oraz Goczałkowice Zdrój 2, akcentuję, bo jedynka się nie gra w tym roku, również przechodzi do kolejnej rundy. Dajcie znać w komentarzach, czy Łukasz Piszczek da radę może wygrać nawet Puchar Polski w tym sezonie. Oraz jeszcze Gryf Słupsk, który wyeliminował Polonię Warszawa. Tak, to się dzieje naprawdę.